Co oni tak dzwonią?
Listen, man, I told you, I didn't know shit about who owned the diamonds.
No dokładnie.
Latarki
Shit, I think the signal's dropping, man. Later, bro.
Do środka wjeżdża, to będzie zjazd gdzieś, z której strony. A tu jest zjazd.
Hey, I'm sorry. One, thanks.
To jest zbugowana kamera.
Eee,
Udało mi się.
zajebiste palce, miam miam.
A się odwaliła tego.
I kurwa skakać. Nie będzie kurwa.
Koniec imprezy. Jeszcze ciekawe, czy się tutaj będziemy strzelać.
Tak. No to GTA, chłopie.
Ja i strzelanie.
To
Master gorzej strzela, uwierz.
Nie, siedzi sobie. Nie. Muszę do samochodu iść.
No, chwila trochę. Dobra, działa. Ale słabo, że wywaliło ledwo. Nie wiem, mi się wydaje, że po prostu GTA 4 ścinało i Action jest tak ustawiony, że jak komputer sobie nie daje rady, to po prostu wyłącza live albo odcinek, żeby komp wytrzymał. Jest to mądre. Ale ja bym chciał to wyłączyć w ustawieniu jakby. Musisz bić. No nie bombą, kurwa, mi tylko dwie.
Bombą! I takich nie użyję.
Używam ich.
Nie. Udolni. I co teraz?
Udowodnić ci, że używam bomb, że chcę je zostawić. I mam je użyć.
Tak.
No jedno widać.
<laughs>
Ale to brzmi.
Musisz wejść. Jak nie zabić. Lepiej też GTA 4 oryginał, czy The Ballad of Gay Tony? O kurde, to jest dobre pytanie.
Yo, L, what's happening?
O, szczerze, pod względem chodzenia, znaczy wiesz, że jak chodzi GTA 4, dużo lepszy jest oryginał.
Stuck out winning with Thorny There's some really bad shit that might be about to happen in there. Okay, boss. I'll be in the security room if you
Bo nie ścina tak bardzo. Ale wolę raczej pod względem The Ballad of Gay Tony pod względem nowych, wiadomo, nowych broni, nowych aut. Zobaczymy, czy umie strzelać. Dostajemy ten pistolet? No nie, dostajemy Negewa. Nie, jesteśmy Negewem, mamy strzelać Negewa. Negev ma obiję bardzo.
Jak on.
No teraz musisz wyjść chyba.
To jeszcze motor.
To, ej, weź wyjdź i wróć. Powinny motory przyjechać wtedy.
No.
Wyjdź i wróć. A nie, to jest zrobione za zabijanie. Musisz chyba za auto wejść. Za to auto musisz chyba przejść. Na tył zabić dwóch i się odwrócić, tak musisz zrobić.
Albo idź na pałę. Krócej się nie da.
Musisz zabić.
O chuj.
Fuck up your boys!
Jest motory, jadą, jadą.
Ooh.
Any of them come through here, I'll have your back covered.
Siema, Ksawery.
I'll be no good to you out there. Come on.
To jest motorem.
You said more guys? What a fucking idiot.
To też to jest taki.
Killing him will be fun.
Please, get out there.
Ale mnie wkurwia ten typ.
A nie można sobie ręki zostawić. Kurde, ale to jest...
I have him now. Die, you son of a bitch!
A ten pad motor tam jest tylko został.
This what you was looking for?
Nie, nie przestrzelić.
Fuck this!
Nie da się tam strzelić.
Tak dostał.
Nie dostał, tylko tam to jest...
Come on, bitches! You wanna step to this? You kidding me?
No.
No wróć.
Żyje jeszcze, no. Teraz.
Wiem, co zrobię.
Ze snajpy? Ze snajpą chyba nie dasz rady. A może, no. Nie, jeszcze raz strzelę.
Ja pierdolę! Dobra, inaczej.
Auto spalić?
Come out.
Już chyba bak paliwa trafiłeś.
No.
Kill me, Lou. You wanted to fucking kill me.
Zajebiście.
Tony, man, what the fuck? We got through it. We beat them.
Ale żeś ammo stracił.
Who'd we beat? A couple of goons? The guys who wanted us dead are still out there.
Tak, tak.
I'm done. I'm packing up and I'm leaving town.
Nie jest kwasiec, Ksawerski debilu.
I'm heading to a spa town in the desert.
Ja lepiej.
It's been nice knowing you.
Don't be stupid, T.
Przecież mówię, że nie jesteś ślepy.
T, please, don't be stupid. I'll just come find you. Shit.
To jest koniec?
Dobra, chuj ci w dupę, elo.